Siemaneczko, ja się nazywam Mateusz Strelau i zapraszam Was dzisiaj na test Canona pięćdziesiąt milimetrów z serii R F. Poczekajcie. O, ten! To piękne cacko. Obiektyw, który kosztuje na dzień dzisiejszy tyle. Jest to drogi, dobry obiektyw z serii L do bezlusterkowców Canona. Jest to naprawdę dobry obiektyw, którego chciałbym przetestować.
Wybierz prezent dla bliskich.
<laughs> I reklama. E, cięcie. Wracamy na antenę. <laughs> Chodzi o to, że jest to obiektyw, który no, jest bardziej przeznaczony dla osób bardzo wymagających, dla zawodowców, dla osób, które po prostu potrzebują czegoś z górnej półki. Jest to światło jeden dwa, a więc możemy sobie poradzić naprawdę w fajnych warunkach. Teraz chociaż mamy tutaj bardzo dużo fajnych światełek, bo jesteśmy na gdańskim jarmarku i będziemy tutaj właśnie robić fajne zdjęcia, to mm, również w miejscach takich jak kościoły, czyli reportaże ślubne, gdzie dość sporo ludzi takie coś używa, w mieszkaniach czy innych miejscach zadaszonych, gdzie nie ma światła, to się przyda, bo jest jeden dwa. Plus jeden dwa nie tylko oczywiście sprawia, że mamy możliwości pracowania w ciemnych warunkach, ale również pomaga nam po prostu za piękną głębię. Tak jak i tutaj widzicie w tym filmie. Teraz jest nagrywane wszystko na jeden cztery? Na jeden cztery, no właśnie. Więc jestem pięknie e, zaprezentowany na tle rozmazanych po prostu dekoracji świątecznych. <laughs> Ten obiektyw przetestowałem już kilka godzin wcześniej, bo byłem w restauracji. Zrobiłem zdjęcia dań, także restauracja, piknik i pełnia smaku. Przenosimy się do tego, co było kilka godzin temu.
I keep looking for love, yeah, where the mangroves croon, where the cottonmouth smiles back at me under a full blood moon. Drawn into this insanity, yeah, I couldn't help myself. Black crows in the cemetery, think it's an easy sell. Is the cry of the banshee, just like a siren's call. Is the cry of the banshee. Are you ready to fall? It's the cry of the banshee. She's leading me on.
A więc zdjęcia, które właśnie widzieliście, są wykonane przy świetle dziennym, bo robiłem je od okna, a więc miałem możliwość wykorzystania światła dziennego, które padało przez okno, więc nie musiałem używać sztucznego światła. Ehm, zdjęcia były robione na różnych przysłonach, także tu macie przykład, na przykład to było na jeden dwa i tu obok teraz jest zdjęcie, te dwa zdjęcia, jaka jest różnica. Tu było właśnie na chyba dwa osiem, czy tam wyżej, tu jest napisane zresztą, a tu na jeden dwa. Także widać, że jest mniejsza głębia, ale po prostu bardzo dobrze to wygląda jakościowo. Jestem naprawdę zadowolony z tego, jak on szybko chodzi, ale zobaczymy teraz, kiedy jest ciemniej, kiedy będę miał troszkę I S O pewnie podwyższone bardziej i wykorzystam do tego sesję dla pary na sesji jarmarkowej, tutaj po prostu świątecznej. Także Canon R sześć plus pięćdziesiąt R F pięćdziesiąt milimetrów, pięćdziesiąt pięćdziesiąt milimetrów, <laughs> pięćdziesiąt jeden dwa i Canon R sześć. Lecimy z tematem. Um, mam światełka, będę chciał wam zrobić te zdjęcie, gdzie będziecie fajnie przytuleni, te światełka będą wokół was, będziecie ładnie wyglądać. Wykorzystamy te choinki, które tutaj mamy, więc zajebiście, nie musimy iść jeszcze ten tłum, nie? Więc e, tutaj zaczniemy, tu fajnie wyjdzie, a potem zobaczymy, czy tam też coś będzie warto wykorzystać, ale dzięki temu, że mamy już te dwie rzeczy, to już dużo na pewno tu zrobimy i będzie ładnie wyglądało, nie? E, także proszę Państwa, zapraszam pod choinkę.
Will open your mind. May all your wishes tonight come true.
Pierwsze próbne zdjęcie. Stańcie sobie proszę tu na środku. Bokiem do mnie, a przodem do siebie. Dokładnie. I na razie po prostu się do siebie przytulcie, patrzcie się na siebie, mnie tu nie ma, cieszcie się po prostu swoją obecnością. Dokładnie tak. Pokażcie, jak wygląda świeżo upieczone, zakochane małżeństwo. <laughs> Mamy lampki, które udało się kupić Homely. Owiniemy ich i zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy, bo myślę, że to może słodko wyglądać, romantycznie. I słodko tak, jak oni są słodcy. A w ogóle, proszę Państwa, nie wiem, czy wiecie, yy, Oliwia już mi pozuje od lat. To jest baletnica. Uwaga, cofam się. Tu Oliwia, tu Oliwia. I uwaga, zmieniamy zdjęcia.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true.
To było za mało.
Szkoda, że nie odwiązałeś drugiego od razu.
Ale masz przejebane. Kowal. Teraz ty będziesz musiał mi chyba pomóc.
No ja
Mateusz w tle rozplątuje pięknie. <laughs>
Full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose.
Sobie, patrz,
Moving nimbly.
Zobaczmy, przepraszam.
Did you hear something from the chimney?
Aha. <laughs> No jest słabo.
I will keep you warm as soon as that snow.
Więc nie mając tej przysłony, musiałbym mieć dużo wyżej. To jest dobrze.
Oh, whatever we do, we will be alright.
Coś zrobić? Coś wyjaśnić?
These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight
O, nie mogę przez chwilę ostrości złapać. Ale to przez te trudności światła to się nie dziwię. O, już jest.
new. This Christmas, I only wanna be close to
Tak, dobra. I ten sobie wezmę swoje. E, cześć. <laughs> Na pewno zauważalne dla mnie jest to, jako osoby, która użytkowuje dość sporo też Sigma trzydzieści pięć milimetrów, że jest szybszy. Canon jest po prostu szybszy i to czuć. Więc e, czuję, że trzymam coś... Tak, już biorę. Jeszcze raz. Kopię? Nie, dziękuję. Czuję, że to jest bardzo szybki obiektyw, ale też, że mam coś porządnego, masywnego, że to jest coś e, drogiego i dobrego. Tak, naprawdę fajnie się na nim pracuje. Prywatnie od siebie powiem to i nawet Damian powiedział, który też wziął do ręki przed chwilą ten obiektyw na przykład i powiedział, ale jest ładny i taki przyjemny w dotyku, on tak dobrze wyglądasz, chce się na nim pracować. Ja też to zauważyłem, że R F-ki, na przykład siedemdziesiąt dwieście R F, tak jak i ta pięćdziesiątka właśnie jeden dwa, są obiektywy, które po prostu są bardzo podobne stylu zrobione i one są naprawdę bardzo takie zgrabne, fajne i ładne. Jak ja je trzymam w łapie, to ja czuję, że to jest coś naprawdę fajnego i dobrego. I to też pomaga w pracy, bo to jest coś, że wiecie, czujecie tę pewność siebie, czujecie, że chcecie działać. Jest to naprawdę bardzo dobry obiektyw i pewnie wart swojej ceny.
This is the first year that we are alone.
Dziękuję. Dzięki również. Proszę Państwa, chciałbym zrobić Wam zdjęcia. Dokładnie tak. Na razie rozmawiajcie sobie, możecie tam delikatnie być romantyczni do siebie, żeby tam albo się złapać razem, z, a może tą drugą rączką zamiast kieszeni na przykład gdzieś tam ją złapać, czy coś bardziej, jeżeli chcecie. Cokolwiek się zbliżajcie do siebie, bądźcie bardzo blisko siebie, pijcie wzajemnie, patrzcie na siebie.
What would you think about us making a clean getaway?
Na razie mnie tu nie ma, dobrze? Mojego grzańca usunę w Photoshopie, więc nie chcę mi się go wstawiać.
Not coming back till
Położyć nawet na tamtą beczkę, w sumie moje wino teraz też dam, będę miał mniej roboty w Photoshopie. Chociaż usuwanie to kilka sekund, ale jak masz dziesięć zdjęć, to już jest kilkadziesiąt sekund i tak trzeba sobie oszczędzać czas. Ty już nie wiedziałeś też, co chcesz zrobić, bo ja też nie wiedziałem, co zrobić, ale jest dobrze, nie?
this
Ja.
<laughs> Ale widziałem, że ty chciałeś to kurwa.
Let's go to Paris for Christmas this year.
Dużo na siebie patrzymy, bardzo dużo. Dajcie buziaczka. Trzymamy buziaczka.
We'll stroll down Champs-Élysées, wishing our troubles away.
Beka, bo ostatnie trzydzieści sekund nie mogę złapać ostrości, czajcie? No tak jakby nie może znaleźć jej twarzy, ale to chyba przez to światełko, bo tego jest tak dużo, że on tak gubi to trochę. Jak ja ustawię na bluzy, to tak, ale na twarz to już jest ciężko mu znaleźć.
This
To ja wezmę grzańca i teraz ja wam coś powiem. Może ty mnie nagrasz teraz, Damian, tę samą stronę, będę tak ładnie wyglądać jak oni, okej? Teraz ja tutaj jestem z moim obiektywem, a raczej wypożyczonym. Ah. A więc proszę Państwa, naprawdę miło się pracuje z tym obiektywem. E, ta przysłona to jest po prostu bajka. Bokeh jest przecudowny, naprawdę dobrze wygląda. Ale uważam, że trzydzieści pięć jeden cztery będzie tak samo zarąbisty. Jak ktoś potrzebuje jeden dwa, a na pewno się przyda do trudnych warunków, kurde, no jestem zachwycony tym obiektywem, bardzo. Także dobra robota. I L K, na plus L jest to, że one po prostu są też troszkę wodoszczelne. Jeżeli pracujemy w trudnych warunkach, nie wiem, z piaskiem, z wodą i tak dalej, to one są bardziej po prostu uszczelnione. I ja sam wiele razy, bo mam Elki, ale od lustrzanek jeszcze, bardzo testowałem. Na śniegu, na deszczu, robiłem normalnie zdjęcia tak, że wszystko leciało na aparat i na obiektyw i nigdy nic się nie stało. Ja zmieniam teraz wszystkie obiektywy, które mam E F na R F. Czas na reklamy. No po prostu chcę już mieć bez adaptera, chcę mieć szybkie, nowe obiektywy, bo one po prostu są nowsze, mają nowsze po prostu procesory, więc są szybsze i dokładniejsze. I naprawdę świetnie się na nich pracuje. Już wysłałem zapytanie o cenę właśnie na trzydzieści pięć jeden cztery, mimo że go nie testowałem, prawdopodobnie tak go ślepo kupię. To dobrze, że jedziesz, fajnie. <laughs> Fajnie, dobrze się pracuje. Jeszcze jestem szczęśliwy, bo te zdjęcia ładnie wychodzą, są prześliczne, no spójrzcie. To i to są zajebiste. Oczywiście zapraszamy na sesję zdjęciową. Jeżeli chcecie sesję zdjęciową latem, wiosną, zimą, w każdej porze roku, um, no zapraszam, piszcie do mnie na Instagramie. Tu macie mojego Instagrama. A, no zostaw łapkę w górę, film się jeszcze nie skończył. Daj łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. Za tych, którzy dadzą mi łapkę w górę i obserwację. Zdrówka. Oliwia, chodź pierwszy. Zrobię ci też samej. I do góry bardziej. O, coś takiego. No, że patrz na te światełka do góry, żeby ci się oczy świeciły. Troszkę teraz bardziej tutaj. O, dobra. Drodze przechodzimy. Ale tak spojrzałem na ciebie, że ci zawołać, patrz, jak to wygląda. Z mojej strony rączka do spodni, jakbyś mógł włożyć sobie.
Ja?
Tak, taki trochę luzik, o. I teraz po prostu troszkę zmieniajcie. Całujemy się, noski i tak dalej.
As he walked from house to house to wish us all a Merry Christmas.
No, chyba że, chyba że czekajcie. Chyba że wejdziesz mu na barana. I jedno tutaj na środku zrobimy, jak ty będziesz mu na barana i będziesz próbował się na światła, na światło rozglądać, a ty też, okej?
Mogę wejść.
To jeszcze jedno, dobra.
It's a magical time.
Teraz ta noga.
Take a walk outside and tickle the
Tak? To nie da się idealnie. Czekaj, jeszcze raz tam.
To czekaj, weź się podnieś tu. I to rękoma i podnieś tu.
Co? Jaka...
Zobacz.
Did you hear something from the chimney?
Taka małpka się sama Ej, jak to wyglądało, nie?
I will keep you warm
Jak ona tam została. Jakbyś mogła, spójrz tam na światła. Tam na światła. No to tędy na nią, dokładnie, tu. O, no, no, no. Złapcie się za rączki bardziej i trzymajcie rączkami, dokładnie. Super, cieszymy się na bok, jest super.
All your wishes tonight come true. Moving nimbly. Did you hear something from the chimney?
I oboje na mnie.
I will keep you
Super, cieszymy się, trzymaj go za buźkę lekko z boku. O, o, zobacz, tapetę powiedziała, patrzcie. Ciekawe, kto robił zdjęcie. Ej, ładnie tapeta wygląda.
Moje też.
Kurde, patrzcie, on też. <laughs> Jak słodko. Bardzo dziękuję. Czy idziecie po walizkę teraz?
Tak.
Tak, dobrze. Dziękuję Wam za obejrzenie oczywiście recenzji obiektywu Canon R F pięćdziesiąt milimetrów jeden dwa. Łapki w górę widziane i oczywiście obserwacje. A jeżeli potrzebujesz kursy lub presety, zapraszam na akademię fotomaniak kropka p l i obserwuj mnie na Instagramie Mateusz Strelau. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. Jeżeli potrzebujesz i recenzji też innych filmów, zobacz moje poprzednie filmy. Tego jest tutaj bardzo dużo. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i do zobaczenia.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew.
Czemu ty komentarz cały czas nagrywasz?
Bo mnie to bawi. Jak ci idzie?
No jakoś słabiej niż za pierwszym razem.